Mieliśmy wszystko w swoich rękach, prowadziliśmy dwa do zera, wystarczyło nam wygrać jednego seta na dwa, żeby, żeby awansować do playoffów. Jastrzębie się postawiło. Nasza gra trochę siadła, ale cieszy to, że, że trener zrobił dobre zmiany, które pozwoliły nam zostać w meczu do końca. Walczyliśmy trochę sami sobie, jesteśmy winni, ale przed nami jeszcze jedno spotkanie i będziemy walczyć o to, żeby w tych playoffach się znaleźć. Trenowaliśmy cały sezon po to, żeby, żeby znaleźć się w tych playoffach. Dostaliśmy, wypracowaliśmy sobie, sobie szansę w drugiej rundzie, bo, bo, bo pierwsza nie była najlepsza w naszym wykonaniu, więc e, będziemy próbowali ją wykorzystać do końca.
Było bardzo blisko i niedosyt. No tak się, tak się czuję, jak się jest blisko i się przegrywa, to na pewno uczucie nie jest e, przyjemne. Natomiast e, absolutnie e, dzisiaj jestem naprawdę dumny z chłopaków, ponieważ dwa sety graliśmy na dobrym poziomie. Później Jastrzębie naprawdę podniosło swój poziom i grało siatkówkę e, dla nas trudną i praktycznie nieosiągalną i skontrolowali dwa spotkania, a A tiebreak to była naprawdę walka punkt za punkt i mogło się potoczyć w każdą stronę. E, Pozytyw, e, zostały już tylko dwa punkty do playoffów i będziemy się bić e, z Zaksą w poniedziałek. Ciężka sytuacja, ponieważ no, jutro musimy rano jechać i, i już e, grać. Myślę, że część zawodników zagrała dzisiaj naprawdę wyczerpujące spotkanie i, i myślę, że bardzo będzie ważne cały zespół, cała czternastka, która, która pojedzie, bo w tym momencie już tylko wszystkie ręce na pokład i jedziemy walczyć do Kędzierzyna.